Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Szkocji, żeby przebudować zespół Celticu Glasgow. Drużynę, która w prawdziwym życiu w lidze radzi sobie bardzo dobrze i pewnie zmierza po ligowy tytuł, ale w europejskich pucharach już nie było tak kolorowo. Wiadomo, nie mieli łatwej grupy w Lidze Mistrzów, bo grali z Realem Madryt, RB Lipskiem i Szachtarem Donieck, ale zajęli w tej grupie ostatnie miejsce. Miejmy nadzieję, że w tej przebudowie uda nam się osiągnąć więcej, bo już w sumie gorszego miejsca niż ostatnie nie da się wykręcić. Więc tutaj może być tylko stabilizacja albo progres. Zobaczymy, co się uda. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Jeśli chodzi o cele na ten sezon, to jeśli chodzi o sukces krajowy, no to muszą być bardzo, ale to bardzo ambitne, a międzynarodowy? Ćwierćfinał Ligi Mistrzów, tutaj już tak łatwo nie będzie. Na rynku krajowym powinno być łatwiej. Mamy aż 30 milionów do wydania, jeśli kogoś jeszcze sprzedamy. To może być imponujący budżet. Jak na przykład Starfelta za niecałe 5 milionów do Galatasaray. Oby mu się wiodło w lidze tureckiej. Hakszabanowicz do Young Boys za 8 milionów. Akurat Czarnogórzec nie był mi potrzebny, a pieniądze bardziej się przydadzą. Trzecie miejsce w turnieju przedsezonowym, chciałoby się odrobinę więcej, ale jednak jesteśmy w tej górnej połowie tabeli i niech to będzie dobry prognostyk na nowy sezon. No i teraz mamy już 50 milionów do wydania, więc co by nie mówić, czas na zakupy. A jeśli chodzi o piłkarzy, których wytypowałem pozycjami, to na pewno potrzebujemy bramkarza, prawego obrońcę, środkowego obrońcę i środkowego pomocnika. Na sam start John McGinn za 16 milionów z Aston Villa. Jest to wielkie wzmocnienie i ten piłkarz może być spokojnie gwiazdą szkockiego zespołu, no jak i całej ligi. Marcin Bułka, 7 milionów ściągnięty z Nicei. Polscy bramkarze dobrze kojarzą się w Celticu i miejmy nadzieję, że Bułka będzie kontynuował ten trend. No i tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Zobaczmy, kto będzie naszym rywalem. Która drużyna? Livingston. Jesteśmy zdecydowanym faworytem i pokażmy to na boisku. No i Celtic w natarciu. Czy będzie? Tak jest, 1-0. Furuhashi ładnie to zrobił. 17 minuta i Japończyk daje nam prowadzenie. A to nie koniec naszych popisów. Zespołowa akcja 2-0. Tak jest, tym razem McGinn. Wejście smoka do zespołu, ale po takiej gwieździe tego się spodziewałem. Ale Livingston nie zamierza składać broni. Ładnie tutaj konstruują akcję, piłka na skrzydle, zejście i gol! Ależ to uderzył niesamowicie Marcin Bułka, tylko obserwował, jak ta piłka wpada do siatki. No i my dokonujemy zmiany, rezerwowi też mogą coś wnieść do gry zespołu. 3-1, tak jest. Furuhashi, to jest jego spotkanie, druga bramka Japończyka i pewne prowadzenie Celticu. No i koniec, 3-1 w pierwszej kolejce. Spokojnie zaczynamy zmagania ligowe i kupujemy Zimmermana z Nashville, 7 milionów. I teraz mamy naprawdę kozackiego stopera, który na pewno klasę pokaże. No i jeśli chodzi o tych prawych obrońców, no to tutaj nie było tak kolorowo, bo Suguwary No i kilku nie chcieli nas sprzedać, więc wytypowałem innych kandydatów i ostatecznie Arons kupiony za 6 milionów z Norwich. Myślę, że jest to solidne wzmocnienie, chociaż początkowo liczyłem na trochę innych piłkarzy. Wygrana w derbach, tak jest. To my rządzimy i będziemy rządzić do końca tej przebudowy. Harry Kane do Real Madryt, Rodri do Paris Saint-Germain i Lautaro Martinez do Bayernu to były najgłośniejsze transfery letniego okna. Naprawdę sporo się działo. U nas również, chociaż wiadomo, na mniejszą skalę. No i wspominałem o naszej grupie w Lidze Mistrzów. Chcemy wykręcić lepszy wynik niż w prawdziwym życiu i pokonujemy Szachtar w pierwszej kolejce. Mecz w Warszawie spokojnie wygrany przez Celtic. Wygrana również z Realem Madryt. Co to się dzieje? Historia pisze się na naszych oczach. Porażka z Lipskiem, no ale to już ten piękny sen kiedyś musiał zostać przerwany. A po 10 kolejkach jesteśmy liderem, na drugim miejscu Hearts of Midlothian, na trzecim Hibernians, Rangersi dopiero na czwartym miejscu, na dnie drużyna St. Mirren zaledwie 7 punktów na koncie. No a nasz podstawowy skład przedstawia się w sposób następujący. No i remis z Lipskiem, no to już jest jakiś progres. Szkoda, że Furuhashi nie wykorzystał rzutu karnego, drugi raz pokonany Szachtar Donieck i zostaje nam tylko mecz z Realem Madryt. Porażka niestety na Bernabeu, a to oznacza, że ekipa Celticu zajmuje w grupie drugie miejsce, tak jest. Lipsk pierwszy, Celtic drugi. Real spada do Ligi Europy. Eliminujemy królewskich z Ligi Mistrzów, z ich podwórka. No i kolejny raz wygrywamy z Rangersami i trafiamy na Milan. Oj, to nie jest łatwe losowanie. Chociaż w sumie możemy powalczyć. W sumie raz Real Madryt przynajmniej pokonaliśmy i nawet zremisowaliśmy z Lipskiem. A tutaj widzimy Barcelona, Chelsea w Lidze Europy, więc tam będzie naprawdę mocna obsada. Dinamo Zagrzeb ładny wynik. City w Lidze Europy. Wow, co tutaj się dzieje? No powiem wam, jedna z ciekawszych edycji. No i tutaj jak widzimy, drugie miejsce nadal Hearts of Midlothian, Rangersi awansowali na trzecie, Hibernian na czwartym, my cały czas liderem, Kilmarnock na dnie. A podstawowy skład, jak na Ligę Szkocką, jest nad wyraz piękny. No a jeśli chodzi o zimowe transfery, to możemy zobaczyć, że Gavi przechodzi do Wolverhampton, Kroos do Lipska, a Mancini do Arsenalu, też dość dziwne transfery. No i remisujemy z Milanem przed własną publiką. Jak będzie w rewanżu, jeszcze w międzyczasie pokonujemy Rangersów, ale czekamy na wynik w Lidze Mistrzów po dogrywce. Niestety po dogrywce bohaterem Milanu De Ketelaere. Odpadamy. Walczyliśmy naprawdę dzielnie, ale na nic się to zdało. Ostatecznie Milan górą i tak prezentują się pary ćwierćfinałowe. No a po 30 kolejkach jesteśmy cały czas liderem, 10 punktów przewagi nad Hearts of Midlothian, nad Rangersami, no to już jest coś pięknego, no powiem wam, Celtic miażdży na razie tą ligę, a nasz podstawowy skład cały czas się rozwija. W ostatniej kolejce sezonu zasadniczego remisujemy z Dundee i mamy pierwsze miejsce po 33 kolejkach, 11 punktów przewagi nad Hearts of Midlothian i aż Ponad 25 przewagi nad Rangersami, ale jeszcze jest tutaj grupa mistrzowska i grupa spadkowa, więc do końca jeszcze trochę pozostało. Możecie sobie zobaczyć, ile dokładnie kolejek. Tutaj mamy dwa spotkania ligowe, tutaj trzy, więc zostało nam 5 kolejek do końca. Przynajmniej jeszcze coś się będzie działo, a tak wygląda nasz podstawowy skład. No i tutaj nasza przygoda w Pucharze Szkocji. Jak widzicie, w pierwszej rundzie mieliśmy wolne i Rangersi już odpadli. Tutaj były powtórki. W ćwierćfinale pokonaliśmy Aberdeen. Nie musieliśmy grać powtórki. W półfinale Hearts of Midlothian i w finale zagramy z St. Johnstone. No i niestety kontuzja Abady, który wypada na aż 5 miesięcy. Uraz więzadeł krzyżowych to nigdy nie jest dobra wiadomość. No i Rangersi nas do tego pokonują, no powiem wam, robi się nieciekawie. Tutaj remis w ostatniej kolejce z Hearts of Midlothian, co oznacza, że Celtic zajmuje pierwsze miejsce. Takie jest, 88 punktów na koncie. Drugie Hearts, trzeci Rangersi, potem Hibernian, Aberdeen, Dundee United, a w grupie spadkowej najgorsze Livingston. Nawet St. Johnstone ich wyprzedziło. Czolak, jak widzimy, królem strzelców, 30 bramek w 38 meczach, drugie miejsce Furuhashiego, Jota za to najlepszym asystentem, drugi Furuhashi, a Gordon miał z Hearts najwięcej czystych kont. A jeszcze przed nami finał Pucharu Szkocji. Gramy z St. Johnstone, jesteśmy zdecydowanym faworytem, to jedna z najgorszych drużyn w lidze, więc pokażmy swoją wyższość. Jest sytuacja bramkowa, 1-0, tak jest. O'Reilly ładnie to zrobił, Duńczyk z pola karnego, 38 minuta i prowadzenie. A to nie koniec naszych popisów. 2-0, tak jest, McGinn. Opłacało się go kupić, 44 minuta i pewnie zmierzamy po puchar. Ale St. Johnstone się nie poddaje, bramka kontaktowa. Tak jest, Davidson uderzył z pola karnego, 56 minuta i zaczynają się emocje. No i dokonujemy zmian, niech rezerwowi wniosą coś do gry. I jeszcze dodadzą nam werwy, piłka wybita z pola karnego przy tym rzucie rożnym, ostatnia akcja meczu. Czy będzie wyrównanie? Nie udało się im, nie udało się. Celtic zdobywa Puchar Szkocji, chociaż St. Johnstone w ostatniej akcji chciał nam napsuć krwi, ale nic z tego. Jak widzimy, Deutsch tutaj i Duke najlepszymi strzelcami. Jeśli chodzi o najlepszych asystentów, McGregor tutaj z Celticu, a w czystych kątach, no nikt praktycznie nie rządził, mieli max po jednym czystym kącie. No i tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Wiadomo, szkoda kontuzji Abady, bo Forest to jednak nie ten sam poziom. Ale no, niestety w piłce nożnej kontuzje się zdarzają. Liam Abada dał nam sporo w tym sezonie, a na koniec niestety nie mógł zagrać w najważniejszym meczu, czyli w finale Pucharu. Bo inne mecze ligowe nie były aż tak ważne. Bułka, Cardy, Vickers, Taylor, McGinn, Furuhashi, Jota najwięcej występów. W bramkach rządzi Furuhashi, drugi Jota, a trzeci McGinn. Jeszcze asysty. Najlepszy Jota, drugi Furuhashi, a trzeci O'Reilly.
Ocena menadżera 67. Na tą ocenę głównie wpływają europejskie puchary, bo na rynku krajowym nie zawiedliśmy, ale w Europie odpadliśmy tuż po wyjściu z grupy. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, Superpuchar Europy dla Eintrachtu pokonali Real Madryt. Liga Konferencji dla Villarreal pokonali Gent. Jeśli chodzi o Ligę Europy, Barcelona pokonuje Manchester City w finale i Liga Mistrzów dla Paris Saint-Germain pokonali Juventus. Jeśli chodzi o nas, to zdobyliśmy Puchar Szkocji, do tego dołożyliśmy Mistrzostwo Szkocji, zdominowaliśmy rynek krajowy, czyli tak jak powinien robić Celtic co sezon. A jeśli chodzi o europejskie puchary, to awansowaliśmy do fazy pucharowej, co moim zdaniem i tak już jest fajnym osiągnięciem, bo wyeliminowaliśmy w fazie grupowej m.in. Real Madryt, co jest nie lada sztuką wyeliminować królewskich w ich rozgrywkach. A jeśli chodzi o, nazwijmy to, dalszą fazę, to walczyliśmy jak równy z równym z Milanem, ale niestety błysk De Ketelaere, czy De Ketelaere, zdecydował o tym, że to drużyna z Mediolanu awansowała dalej. Ostatecznie tych rozgrywek nie wygrała, no ale zaszła dalej od nas. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jej obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!